Moje życie wydaje mi się czasem takie zwyczajne. Opowiedz mi o swoich przygodach, proszę.
Urodziłem się pod znakiem lwa, pod niezwykłymi gwiazdami, zapowiadającymi wyjątkowo uzdolnionego muminka, któremu pisane są wielkie rzeczy.
Niedawno byłem głodny przygód, ale tego się nie spodziewałem. Bal u króla? To prawdziwy król?
Tak.
Może ten król wygląda jak ja? Sam czuję się królewsko.
A więc tak wyglądają muminki w środku. O!
Ojej!
Co to? Zjawa pierwszej klasy! Ale frajda!
O nie! Haha, spadamy! Albo to morze się podnosi!
Jestem gotowy. Czuję to.